Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Prio, a jest to kolejny odcineczek z kwadratowej masakry. A dlaczego tak dziwnie mówię? No... Tak. A więc dobra, od razu wstęp. Drugi sezon. Mamy drugi sezon, panowie. Jest kwadratowa masakra. Sezon drugi. Tak to wygląda. I zaczynamy od nowa. Tak, no niestety. Tak musimy zacząć od nowa. No i się już powoli tutaj, widzicie, budujemy na pustyni spawn. Ja sobie tutaj jakąś lepiankę zrobiłem. I sobie teraz kopię. Troszkę, troszku kopię. Po troszku. No, niektórym pewnie to się nie spodoba, że jest nowa masakra, no ale niestety musi tak być. Niestety. Tak, dobra, nieważne. A więc bez dłuższego przedłużania. To jest taki krótszy, że tak powiem, wstęp, także to jest nowa masakra. Tak chciałem wam tylko pokazać, jak wygląda spawn, a jak będziecie go mogli porównywać na przeglądach. Także tak to na razie wszystko wygląda. Nie ma tu żadnych budowli. A zobaczycie, jak to będzie za parę dni wyglądało. Na pewno będzie bardzo ładnie. Także, no niestety jest drugi sezon. Niestety, niestety. Mi tam się nawet podoba, ale koniec, już nie przedłużajmy tego pierwszego odcinka. No i do przeglądów mapy. Do zobaczenia, cześć!